Drodzy widzowie, przed nami nowa seria z nowej gry. Tym razem Blood. Jeżeli umiecie czytać, no to wiecie, co to za gra, więc w sumie po co o tym mówię, nie? Kto kliknął, żeby zobaczyć ten klasyk klasyków? Ręka w górę. Są i ręce w górę. Kto tu wszedł przypadkiem? O, drzwi są po prawej. Tak więc tak, zaczynamy nową serię. Będziemy, drodzy widzowie, grać na dokładnie takim samym silniku gry jak Duke Nukem, no ale dosyć mocno zmienionym. To będzie prawdziwy horror, krew się będzie lała, tak więc nie przedłużając. Nowa gra. Mamy pięć epizodów. W podstawowej wersji były trzy i w dodatkach były dwa. To jest kompletna edycja, pięć epizodów. Oczywiście standardowo. Droga Człowiecza, epizod pierwszy. No i mamy też poziomy trudności. Tak kojarzące się trochę ze stekami, prawda? Surowy, niedopieczony, lekko przypieczony, dobrze usmażony i chrupiący. No, moim zdaniem najlepszy stek jest lekko przypieczony. Otóż to nasz bohater, Caleb, był wyznawcą Boga, rozumiecie? Złego Boga. I ten Bóg był tak bardzo zły, że naszego drogiego Caleba też zdradził. Zdradził do tego stopnia, że go zabił, zabił jego przyjaciół. No i Caleb wstaje z grobu, czyli my. No i standardowo, jak w wielu filmach, będziemy się mścić. Drodzy widzowie, zwróćcie uwagę, mamy w tym tutaj oto pierwszym poziomie osiemnastu przeciwników i jedenaście sekretów. Ludzie, to jest prawie tyle samo sekretów jak przeciwników. A poziom nie jest długi, tak więc tutaj sekrety są dość gęsto napakowane. Do tego stopnia, że w tej naszej krypcie od razu mamy pierwszy sekret. Oh yeah. Można? Można. Da się? Da się. Okej, ale to nie wszystko. Mamy też sekret numer dwa. A? T N T. Dynamit się przyda. Na razie mamy widły i dynamit. Widły mamy od początku. W ogóle ktoś nas pochował z widłami, czujecie to? No cóż, no to nie było normalne. No ale dzięki temu mamy się jak bronić. Ale skoro mamy też... Hop! I bum! <laughs> Dobra, drodzy widzowie, dwa sekrety w takim małym miejscu. Ha, zaraz za wyjściem jest też trzeci sekret. Tutaj. A, ktoś tu, ktoś tu umarł, ale wstał też. Mamy kuloodporny pancerz. sto życia, sto pancerza i cztery te dynamity. Tu po wrogach zostają takie serduszka. Zwróćcie uwagę na symbol przy naszym zdrowiu. Identyczny. A? Połączyliście kropki? Połączyliście fakty? Tak jest. Zbierając te serduszka, odnawiamy zdrowie. Mamy sto, tak więc nie możemy podnieść. Okej, wychodzimy na plac.
Co tu słychać? Nasza pierwsza broń leży na środku. Względny spokój, prawda? Otóż względny. Tu mamy przeciwnika. A tu mamy kolejnego. Jeżeli mamy mało dynamitów, bo mamy wszystkiego mało, bo to jest początek gry, żeby podnieść broń i strzelamy takimi flarami. Jak działa flara? Flara spala wrogów. Trzeba, trzeba trochę poczekać, nie możemy stać za blisko wroga, żeby nas nie dziabnął swoją bronią. Ale no, będąc cierpliwymi, tą flarą da się wszystko załatwić. Proszę bardzo. Po tym wrogu został klucz. Klucz z taką czaszką. Widzicie, mamy go teraz tutaj koło naszej amunicji. Koło piętnastu flar. A teraz zwróćcie uwagę na symbol nad drzwiami. Ha? Znów połączcie kropki, połączcie fakty. Klucz z takim symbolem i taki symbol. Co się może wydarzyć, a? Właśnie.
Open for business.
Iha. Wchodzimy dalej. Oczywiście wrogów nam tu nie zabraknie. Każdemu po flarze. Ojej, ojej, ojej. No i zabić, zabić. Co ciekawe, w temacie sekretów mamy trzy. Tutaj na dachu. A widzicie takie podwójne bronie? To jest taki power up, który jak zbierzemy, to każda broń ma dwa razy szybsze strzelanie. Widzicie? Mamy teraz w ręce jeden pistolecik. Jak to zbierzemy, będziemy mieć dwa. No oczywiście na czas określony, nie? Jak tam się dostać? Są dwie metody. Pierwsza, standardowa, przez to okno, po tym płotku, hop, i na daszek. Druga, mniej standardowa, biegniemy, skaczemy na nagrobek i z nagrobka odbijamy na tamten tutaj daszek. W teorii niemożliwe, w praktyce da się. Tylko trzeba umieć, trzeba umieć. Hop, hop i siu, no dokładnie tak. Oh yeah, mamy teraz dwie flary. Co ciekawe, z widłami to nie działa. Pach, pach, pach. I uciekamy, niech płoną. Dobra. Bierzemy teraz dynamit, bo znajdziemy kolejny sekret. Jak wejdziemy na tą ławę, odsunie nam się tutaj stół, a za nimi dużo szczurów. Były szczury, nie ma szczurów, tak więc. I flary, flary się przydadzą. Flary są bardzo potrzebne na tym poziomie. To jest nasza najlepsza broń praktycznie. Okej, drodzy widzowie, spokój, cisza. Po wrogach zbieramy amunicję. I tu mamy takie organy. A i zagrajmy na nich.
Sekret numer sześć zaliczony. A, pułapeczka. Pułapek też tu nie brakuje. Po flarze i czekamy, aż zadziała. A działa wybornie. Dobrze. Tu skąd wyszli nic nie ma. Możemy sobie zaświecić światło. Zawsze trochę jaśniej w tej kostnicy. A, widzicie. Dwie sztuki dynamitu. Plus lekko pęknięty tutaj element otoczenia. No i znów połączcie kropki. Dynamit, pęknięcie. Bum. Okej. Tarcza. Mamy sto. Musimy wejść. I odnawiamy sobie tarczę. Dobrze. Uwaga, uwaga, bo tutaj... A się tak. Znowu czekamy. Cierpliwość jest cnotą. Dobrze. To jest beczka. Beczka T N T. No, uwaga, bo ta beczka jak wybuchnie, to potrafi zrobić wielkie szkody, jak będziemy stać blisko. Generalnie nie trzeba było jej wysadzać, do niczego to jest niepotrzebne, ale sprawia radość, nie? Tak jak mówiłem, widzicie? Możemy stąd wyskoczyć i tam przebiec, jakby ktoś nie potrafił się odbić od grobowca. Okej, mhm. Krematorium. Wchodzimy. Czy jest tu ktoś? Oczywiście, że jest. I to nie byle kto. Gość rzuca w nas dynamitami. I po temacie. Są szczury. No szczury nie będziemy strzelać tutaj w ten sposób. Szczury załatwimy widłami, no nie? Pamiętajcie, jak macie szczury w domu, to weźcie widły. Dobra, szczury, widły. No. Tak jest. Robimy szaszłyka ze szczura. Jak w kebabowni taniej. No. Dobra. To są beczki, a za nimi jest apteczka. Ta apteczka nie stanowi sekretu. No widzicie, jaki mamy piękny widok na salę. Dobrze, apteczka nie stanowiła sekretu, ale w tym oto pomieszczeniu są aż dwa sekrety. A? Jeden jest w piecu, naprawdę. Musimy wejść do pieca od krematorium. Wiem, że to nie brzmi mądrze, to nie jest mądre. Ale tam za tym ogniem czeka nas apteczka, dodająca nam sto zdrowia. Jak będziemy szybcy, to nawet wyjdziemy na plus. W sensie stracimy trochę zdrowia, ale więcej zyskamy. Uwaga, szybka akcja. Dziu, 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 dziu. Okej, no i wychodzimy mając sto pięćdziesiąt siedem. Sekret zaliczony. Kolejny sekret jest po wciśnięciu tej oto piły. O proszę. I amunicja. No to jest przycisk zamykający tą ścianę. Nigdy nie rozumiałem, po co one są. Po co miałem ją zamykać? Mhm, widzicie? Dbają o higienę tutaj, w tym krematorium. No, no powiedzmy, że dbają. Dobrze, bierzemy naszą tutaj pyk. A możemy zestrzelić tą beczkę. Podwójny efekt. I dzięki czemu możemy przejść tutaj Widzicie? Tu zaczynaliśmy. Ha? Ale skrót. To nie był sekret. Sekret za to jest tutaj. A, uwaga, podskakujemy. A, szczury. A szczury najlepsze są widły. No. A. Jak jesteśmy bogaci, możemy walić szczur dynamitem, no nie? Dobra, sekret dziesiąty zaliczony. Bierzemy flary. Możemy zapalić światło. A. No tak działa, nie działa. Dobra, widzicie? Symbol sztyletu. Ten klucz podnieśliśmy w krematorium, zabijając tego gościa, co narzucał dynamitem. Dzięki temu musimy przejść dalej. Co my tu mamy? Mamy przeciwnika szesnastego i zostało dwóch. Jeden. Dobra. Jednak większa artyleria. No i gitarka. Tam, drodzy widzowie, tutaj, jak wciśniemy ten przycisk, kończymy poziom. Ale został nam jeszcze jeden sekret. Aha, a jest on za tą płytą. A widzicie? Flara. Ciach, mamy jedenaście sekretów. Pięknie, wszystkie, tak? Otóż nie. W tej grze oprócz sekretów są też super sekrety. Super ukryte sekrety. No, niestety są też super trudno dostępne. W tym tutaj pierwszym epizodku, w pierwszej planszy, ten sekret jest mniej więcej za tą ścianą. Musimy rozpędzić się, z samego końcuszka podskoczyć i tam trafić. Jest to do tego stopnia trudne, że to może trwać dziesięć sekund albo dziesięć minut. Trzymajcie kciuki. A, prawie że. I jeszcze raz. Siubidubi! Okej. I patrzcie, co mamy. A, wyrzutnie tutaj. A, widzicie? Amatorzy kończą tą planszę, trzymając widły w ręce i modląc się o to, by się udało przeżyć drugą planszę. A profesjonalni gracze kończą z wyrzutnią rakiet. <laughs> Dobra, w ten sposób kończymy. Zabiliśmy wszystkich, mamy wszystkie sekrety i znaleźliśmy super sekret. Oh yeah. Czyli wszystko na sto dziesięć procent. To jest. Pierwsza plansza za nami. Dzięki wielkie. Do usłyszenia w kolejnej.